Siemaneczko, witam wszystkich. Zobaczcie, w tym roku znowu możemy korzystać z naszych leśnych, pięknych warzywek. Tutaj mamy właśnie tak zwany szczawik zajęczy. Już nawet kwitnie. I tego tu jest naprawdę mnóstwo. Wszędzie tu jest. Kolejne kwiatki. Wokół pnia. Tam dalej. Oraz tutaj, zobaczcie, ile tego jest tutaj. Te wszystkie młode listki, tak jakby wiszące, to są nierozłożone listki szczawiu zajęczego. Polecam wszystkim naprawdę wybrać się do lasu w miejsce, gdzie nie ma dróżek i poskubać sobie takiego szczawiu zajęczego. Oczywiście patrzcie tylko, żeby był czysty i koło nich nie było żadnych śladów dzikich zwierząt w razie czego.